Cześć wszystkim i witam Was na moim wideokanale. Dzisiejszy film będzie o włosach, a dokładnie o maseczkach do włosów. I jeśli chodzi o maseczki do włosów, to ja mam takich czterech swoich ulubieńców. Niektóre z nich stosuję regularnie, do niektórych powracam po jakimś czasie, ale generalnie wszystkie są godne polecenia. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego powiedziałam o czterech ulubieńcach, a na stole leży 5 maseczek. Ale ostatnio w moje ręce wpadła ta maseczka. I pomimo, że nie jest ona moim ulubieńcem, to skoro już ją przetestowałam, to stwierdziłam, że Wam o niej opowiem. I to są właśnie moi ulubieńcy. Ich kolejność nie jest przypadkowa. Ja je specjalnie ułożyłam w takiej kolejności jakby od najsłabszej do najlepszej. Ale pamiętajcie, że to, że u mnie jakaś maseczka sprawdza się gorzej lub lepiej, nie oznacza, że u Was też tak będzie, gdyż każdy z nas ma inne włosy. Moje włosy są średnio porowate, co oznacza, że nie wymagają one jakiejś specjalnej pielęgnacji. Włosy podcinam regularnie co pół roku. Mój naturalny kolor to kolor, co ma większość Polek, czyli taki mysi blond. I tak samo jest ze skrętem, nie mam ani kręconych, ani prostych, tak jak większość Polek. Ja swoje włosy rozjaśniam na taki jaśniejszy blond. I tak, zaczniemy od tej maseczki, którą stwierdziłam, że niby jest najsłabsza, ale tak naprawdę ona jest bardzo dobra. Jest to maseczka GARNIER FRUCTIS. Ona ma w sobie aż 98% składników pochodzenia naturalnego. I jej drogocenne takie podstawowe składniki to masło shea, oliwa z oliwek, banan, nasiona słonecznika, rozmaryn, kokos, awokado. Ma w sobie również wiele witamin, nie posiada żadnych silikonów, parabenów, nic w tym stylu. I można ją stosować na trzy sposoby. Jako odżywkę, jako maskę lub jako pielęgnację bez spłukiwania. Jako maskę to nakładamy ją na 3 minuty i ja ją zazwyczaj tak stosuję, bo ja w tym czasie po prostu albo myję zęby, albo zmywam makijaż, więc te 3 minuty mi szybko lecą. I powiem tak, jest to maseczka bardzo fajna, bardzo wygładza te włosy, takie fajnie scala końcówki, włosy są po niej super lśniące. Naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. Jedyną jej wadą jest to, że trochę obciąża moje włosy. Ale ta maseczka, tak jak jest tu napisane, jest do włosów bardzo suchych. Bardzo suche włosy to są włosy wysokoporowate I zazwyczaj włosy kręcone. Ja takich nie mam i myślę, że to może być przyczyną, że właśnie ona mi je trochę obciąża i przez to one nie są tak podniesione, uniesione. Ale na przykład moja koleżanka ma właśnie kręcone, taki prawdziwy skręt i ona mi tą maseczkę poleciła, bo u niej się sprawdza no genialnie. Dlatego ja Wam też ją polecam, wypróbujcie, bo jej cena jest niewielka. To jest pojemność 390 ml. Jest dostępna no wszędzie, w Rossmannie, nawet w Biedronce i cena jest różna. Można na promocji w Biedronce ją kupić za 10 zł, no to naprawdę bardzo wydajna maseczka. Ja ją bardzo polecam i jest to produkt emolientowo-humektantowy, co oznacza, że nie ma w sobie, ona ma tam niewielką ilość protein, co oznacza, że możemy ją stosować na co dzień i nam tych włosów nie przeproteinuje, bo musimy pamiętać, że jeśli maseczka ma dużą zawartość protein, tak jak jest w przypadku na przykład tej, no to włosy możemy przeproteinować. Ale o tym opowiem Wam później. Kolejna maseczka to maseczka, która zawiera w sobie kokos i masło shea. Tak ona wygląda. Jest to maseczka z Organic Shop. Zawiera ona również, tak jak jej poprzedniczka, aż 98% składników naturalnych. I przeczytam Wam, co pisze o niej producent. Producent pisze, że zapewnia ona intensywne nawilżenie, naprawia rozdwojone końcówki i wygładza, pozostawiając włosy miękkie i odnowione. Ja się z tym zgadzam, rzeczywiście tam włosy po tej maseczce są takie mięciutkie, te końcówki scalone. Nie mam do niej tak naprawdę żadnych uwag, ale też nie robi takiego efektu wow, tak jak jeśli chodzi o lśnienie tych włosów, jak było to w przypadku maseczki Garniera, ale ta za to mi tych włosów nie obciąża, więc to na plus. Co jeszcze o niej chciałam powiedzieć? Pojemność ma 250 ml. Również maseczka jest bardzo wydajna. Pachnie pięknie, po prostu pachnie kokosem, no cudownie. Tak samo jak w przypadku tej maseczki, ja Wam nie powiedziałam, ale po prostu jej zapach banana jest niesamowity. Po prostu aż chce się zjeść tą maseczkę. Tak samo w przypadku tej maseczki, mimo że nie lubię kokosa, to po prostu bym ją zjadła, jem ją oczami. <laughs> I co jeszcze o niej mogę powiedzieć? Jest bardzo wydajna, konsystencja jest super, nie za rzadka, nie za gęsta, nie spływa z tych włosów. Stosuje ją się, pozostawia się ją na włosach od minuty do dwóch. Ja ją trzymam zawsze troszkę dłużej, no bo tak jak Wam mówiłam, w tym czasie robię jakieś tam inne czynności. Także polecam, jej cena też jest bardzo dobra. Generalnie wszystkie te maseczki są w takim przedziale cenowym od 10 do 15 zł, więc szukajcie po prostu ich w promocji. Kolejna maseczka to maseczka, która zawiera w sobie keratynę, kolagen i argininę. I tak wygląda. Jest to maseczka doktora Sante. I ta maseczka ma nam odbudować włosy. Ona je uelastycznia, sprawia, że włosy są bardzo miękkie. Chroni przed czynnikami zewnętrznymi, takimi jak słońce, mróz, wiatr. No tego Wam nie mogę potwierdzić, bo tego nie widzę, ale to, że ona je tak nabłyszcza, nawilża, no to rzeczywiście jest prawda. Naprawdę maseczka no jest super, nie obciąża tych włosów. I jak ją się stosuje? Pozostawić na 5-10 minut, po czym zmyć ciepłą wodą. Stosować raz, dwa razy w tygodniu. Dlaczego nie częściej? Dlatego, że maska ta zawiera w sobie keratynę, czyli jest to maska proteinowa. A tak jak mówiłam wcześniej, nie możemy przeproteinować włosy, bo wtedy zamiast nabłyszczonych włosów będzie efekt odwrotny. Te włosy będą szorstkie bardzo. Jeśli chodzi o zapach, to pachnie taką typową maseczką z keratyną. Konsystencja też jest bardzo fajna, zbita, nie za rzadka, nie za gęsta. Jej pojemność to 300 zł i cena, bo <laughs> jej pojemność to 300 ml, a cena to od 10 do 15 zł, też zależy, czy trafimy na promocję, czy nie trafimy. I oczywiście nie można przesadzić z ilością nakładania jej, gdyż możemy wtedy włosy te obciążyć, ale jeśli tak weźmiemy od połowy ucha, nałożymy, no to będzie super. Włosy będą uniesione od nasady. Tak, i chyba na temat tej maseczki to wszystko. Bardzo ją polecam, naprawdę jak ją zastosujecie, no to zobaczycie, że te włosy są no niebywale takie błyszczące i te końcówki rzeczywiście bardzo scalone. Więc polecam i jeszcze powiem tylko o składzie. Skład jest na plus, nie ma żadnych tam substancji jakichś szkodliwych, parabenów i tak dalej.
Przyszedł czas na ostatnią maseczkę, moim zdaniem najlepszą. Jest to rosyjska maseczka Fitness Model. Tak wygląda. I jeśli chodzi o tą maseczkę, to zachowuje ona równowagę pH, czyli ma w sobie zarówno emolienty, humektanty, jak i niewielką zawartość protein, dlatego można ją stosować regularnie na co dzień. Konsystencja nie jest ani za rzadka, ani za gęsta, też w ogóle nie spływa z włosów. Jeśli chodzi o zapach, ciężko jest mi określić, co to jest za zapach. Moim zdaniem trochę marcepan, może trochę banan, nie wiem. No myślę, że to jest marcepanowy zapach, ale jest przepiękny ten zapach, naprawdę. No wszystkie te maseczki w ogóle mają cudowny zapach w sobie. I ja jestem z tej maseczki bardzo zadowolona. W ogóle ta firma Fitness Model, ona ma wiele produktów. Nie stosowałam żadnych innych. To jest moja jedyna maseczka, którą stamtąd stosowałam. Powiem Wam, że nie wiem, muszę chyba przetestować inne produkty tej firmy, no bo skoro z maseczki jestem tak zadowolona, to myślę, że inne produkty też mogą być fajne. I jak ją się nakłada? Ogólnie tutaj jest napisane po rosyjsku, ale na szczęście jest polska naklejka. Zostawia ją się od 3 do 5 minut i ogólnie składa się ona z olejków takich jak arganowy i makadamia. Ma ona za zadanie wzmocnić cienkie włosy. Ja jestem z niej bardzo zadowolona. Ona mi strasznie nabłyszcza te włosy, w ogóle mi ich nie obciąża. One naprawdę są tak uniesione, scala końcówki. Zresztą moje dzisiejsze włosy są właśnie po niej, bo ja jestem z niej zachwycona. Jestem nią bardzo zachwycona. I jej pojemność to 250 ml. Cena też waha się tak w przedziale tym cenowym 10-15 zł. Jeśli chodzi o skład, to mówię, skład jest bardzo dobry, nie zawiera tych SLS-ów, SLES-ów i innych parabenów. I co Wam mogę jeszcze o niej powiedzieć? No, przetestujcie ją, bo dla takich włosów średnioporowatych jak moje jest genialna, najlepsza z nich wszystkich, chociaż mówię, tak jak powiedziałam na początku, wszystkie są bardzo fajne. I przyszedł teraz czas na tą maseczkę, która nie jest moim ulubieńcem, a to dlatego, że jest to maseczka firmy Dr. Santé, czyli ta sama co ta z keratyną. I ma ona przeciwdziałać wypadaniu włosów. Ja Wam pokażę ją z bliska.
I dlaczego nie jestem z niej zadowolona? Ogólnie efekt jest fajny, no bo te włosy rzeczywiście są wygładzone, nabłyszczone i mięciutkie, ale jeśli chodzi o jej główne działanie przeciw wypadaniu włosów, to ja zauważyłam właśnie taki efekt przeciwny. W moim przypadku włosy zaczęły mi wypadać. Co to było dla mnie naprawdę dziwne, bo mi raczej włosy nie wypadają, nawet przy ich myciu naprawdę nie borykam się z problemem wypadających włosów. A podczas stosowania tej maseczki zauważyłam, że rzeczywiście było ich znacznie więcej w wannie. I to mnie tak trochę zniechęciło do niej. Nie wiem, czy ją będę używać. Znaczy nie wiem, czy ją wykorzystam całą, bo tak naprawdę nie wykorzystałam jej całej. Jeśli chodzi o zapach, no to jest przyjemny, takiej keratyny. Przeczytam Wam jeszcze, jakie ma w sobie składniki, na przykład ekstrakt z maki peruwiańskiej, proteiny z nasion łubinu, olej z nasion rośliny Inca Inchi. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam, ale chyba tak. Zawiera w sobie aminokwasy, witaminy, minerały i proteiny. Tą maseczkę też nie można stosować regularnie, tylko raz na tydzień najlepiej, gdyż właśnie ma dużą zawartość tych protein. Jej pojemność to 300 ml, cena też w tym przedziale 10-15 zł. Skład nie jest wzorowy, nie jest to naturalna maseczka. Dlatego, no, tak jak powiedziałam, nie jest to mój ulubieniec i no, kupić jej na pewno nie kupię. Nie wiem, co zrobię z resztą, może oddam komuś, może komuś innemu się u kogoś innego się sprawdzi. No nie wiem, na razie, no ja tam osobiście Wam jej nie polecam, ale to już wybór należy oczywiście do Was. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że mój film był dla Was przydatny, że Wam się podobał. Jeśli tak, no to dajcie łapkę w górę i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja Was zapraszam na mojego Instagrama, link gdzieś tutaj będzie. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że oczywiście każdą z tych maseczek Wam podlinkuję w opisie, więc jeśli będziecie chcieli o niej więcej coś przeczytać, to na pewno to znajdziecie. I zapraszam Was do oglądania mojego kanału i do kolejnych filmów. Dziękuję.